Dzień dobry, szczęść Boże. Piątek mamy, budzimy się. Połączmy dzisiejsze dwa czytania. Pierwsze z listu do Efezjan i drugie z Ewangelii. Najpierw Paweł znowu przypomina nam w tekście o tym, że mamy być ludźmi, którzy żyją swoim powołaniem. A naszym powołaniem jest bycie świętym. Jest bycie kimś, kto w perspektywie ma niebo, ale tutaj na ziemi próbuje tym niebem żyć. Znaczy przygotowuje się do szczęśliwej, wiecznej roli bycia w niebie. W związku z tym trzeba mocno trenować. I więc to jest pierwsze przypomnienie. A potem Pan Jezus mówi bardzo ostro o obłudnicy. Mówi najpierw o tym, że jesteśmy ludźmi, którzy są bardzo cwani, bo czytamy znaki, bo potrafimy patrzeć na świat, wyciągać wnioski o pogodzie, a dzisiaj jesteśmy jeszcze bardziej cwani niż wtedy, bo potrafimy spekulować co do, nie wiem, majątków i tak dalej. Jesteśmy ludźmi, którzy generalnie są inteligentni, z tej inteligencji korzystają po to, żeby dobrze się tu ustawić i dobrze sobie przeżyć to życie. A Pan Jezus mówi, jesteście obłudnikami, bo patrzycie właśnie na znaki, wyciągacie wnioski, ale nie robicie tego w perspektywie swojego życia wiecznego. Jesteście ludźmi, którzy są bardzo zanurzeni w tym, co jest tu i teraz, zapominając o tym, co jest perspektywą. Właśnie to, co mówi Paweł w pierwszym czytaniu, zapominacie o swoim podstawowym powołaniu. I tak sobie myślałem, że może warto zobaczyć, że to słowo obłudnicy może znaczyć tyle, że Pan Jezus mi mówi, jesteś obłudnikiem, bo kierujesz się lękiem. Obłuda mojego lęku. Może tak warto to zobaczyć, że zobaczcie, że ten przeciwnik, o którym mówi Pan Jezus, patrzę w tekst, to nikt inny jak ja sam, że my często toczymy taką walkę ze samym sobą, że właśnie ten lęk, który sprawia, że, parali- który sprawia, że jestem sparaliżowany, nie czynię dobra i zamiast się tym zająć, właśnie zanim dojdę do urzędu, który może być koniec świata, znaczy koniec mojego życia, ale to też może być jakieś trudne wydarzenie w moim życiu, które mnie skonfrontuje i pokaże mi, jaką właśnie żyję obłudą, że tak naprawdę zamiast zrobić dobro, zamiast y, głosić y, słowo i Królestwo Niebieskie, zajmuję się cały czas sobą. Y, I może to jest jakiś klucz do zrozumienia tych dzisiejszych tekstów, że Pan Jezus mnie znowu motywuje do tego, tym ostrym słowem obłudniku, obłudnicy, żebym przestał kręcić się wokół siebie, a zobaczył, że y, kiedy nie, nie kieruję się lękiem, który jest we mnie, strachem, mogę robić więcej dobra. To jest bardzo y, podobne do tego, co mówi święty Ignacy o uporządkowaniu uczuć, żeby się nie kierować uczuciami, To nie znaczy, że nie czuć, ale to znaczy, że czuję, próbuję zrozumieć, dlaczego coś czuję. W tym momencie mówię o lęku. No i co z tym mogę zrobić? Znaczy, jak się mogę do tego ustosunkować? Czy będę człowiekiem, który na przykład w jakiejś potyczce z kimś, nie wiem, w pracy, w domu, w internecie, gdziekolwiek, yy, kieruje się właśnie lękiem, żeby ktoś, nie wiem, sprawił, że yy, właśnie, że mi dowali, bo odkryje jakąś moją słabość? Czy będę człowiekiem, który wiedząc o swoich słabościach, czyli znając siebie, nie kieruję się tym właśnie, że ktoś może mnie odkryć, tylko robię swoje, działam. Jestem człowiekiem, który robi to, do czego czuję, że został powołany. Ostatecznie zostaliśmy powołani, jak już wspomniałem, do tego, żeby być ludźmi świętymi, czyli być ludźmi z Panem Bogiem, ale świętość, przypominam, to nie jest tylko kwestia tego, że kiedyś pójdziemy do nieba, tylko to świętość to jest kwestia tego, że jestem dzisiaj odważny w czynieniu dobra. A więc tak sobie myślę, że można tą obłudę, o której Pan Jezus mówi, zobaczyć w sobie, że tym przeciwnikiem jestem ja sam dla siebie, że Pan Jezus mówi, uporządkuj swoje życie po to, żebyś mógł potem wyjść do innych ludzi i dla nich pracować, dla nich działać. Oczywiście można też popatrzeć bardzo po prostu na ten fragment, bardzo po prostu. Chodzi o relację z drugim człowiekiem, że właśnie idę do świętości, a tymczasem jestem obłudny, bo jedno mówię, drugie robię w kontekście też relacji z drugim człowiekiem. Uśmiecham się do nich ładnie, a tak naprawdę złorzeczę w sercu. I to jest, ale dokładnie ten sam mechanizm, że taka postawa wynika z tego, że sam się boję, że sam przeżywam jakiś lęk, dlatego chcę ładnie wypaść, przed innymi gram rolę, a że napięcie jest tak duże, no to muszę komuś dowalić i tak naprawdę znowu kółko się zamyka, bo gram. Więc popatrzmy dzisiaj na tą obłudę w kontekście mojego lęku, który przeżywam. Chyba że nie przeżywasz, no to nie ma się czym zajmować dzisiaj. Zajmij się zbieraniem kasztanów. Krótko będzie. Więc dobrego dnia Wam życzę, dobrego piątku. To jeszcze jest dzień pracy, żeby było jasne, więc dzisiaj dajemy z siebie wszystko, co jest potrzebne do tego, żeby tworzyć dobro, ale spróbujmy popatrzeć właśnie na ten, na tą Ewangelię przez pryzmat swojego lęku, żeby nie być obłudnikiem, który kieruje się lękiem, tylko być człowiekiem wolnym, który pamięta o tym, że jest powołany do świętości i tworzy dobro, tworzy coś fajnego, coś, co będzie dla niego, dla jego bliskich, dla całego świata dobrym. Można inaczej, można właśnie tak, że udajemy kogoś, kim nie jesteśmy, że jesteśmy odważni, że robimy wielkie rzeczy, tak naprawdę jesteśmy w sobie bardzo zamknięci, bo, bo ciągle skupieni na sobie. Dobrego piątku, szczęść Boże, do widzenia i dobranoc. Pozdrówcie swoje rodzinki. Cześć dzieciaczki.